Drodzy widzowie, kolejny odcinek Reaktor. Tak się sobie rozpoczynamy. Słabsi przeciwnicy, więc szkoda na nich lepszej broni. Postrzelajmy z pistoletu. Oj, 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 oj. Jest ta wybuchowa mieszanka. Aj, aj, aj. Nie cierpię ich. Po prostu nie cierpię. No i pięknie. Trochę życia poszło, ale od czego jest apteczka? Dobra, idąc tym tropem, tu mamy jeszcze amunicję.
Kto jeszcze?
Widok na księżyc, jak zwykle, z oddali ziemia. Tu możemy sobie rzucić okiem na planszę. O, jest i reaktor tytułowy. Do tego pomieszczenia zaraz dojdziemy. No i tutaj trochę kwasu. Tu trzeba będzie uważać. Jak widzicie, w łazience jest ich sporo. Załatwiają się grupowo, jak dziewczyny. Dobra, tego nie podniesiemy. Zapalmy światła. Zielone badziewie można zniszczyć. Słuchajcie, tu mamy dwa szyby wentylacyjne. Wchodzimy obojętnie który. Są połączone. I okej, dobra. Jeden z jednej strony, drugi z drugiej. Łączą się na środku.
No spróbuj.
Tu możemy zebrać amunicję. A także, drodzy widzowie, dojść do zdrowia atomowego. Można to zrobić też od drugiej strony. Czyli odtąd zacząć, tam wyskoczyć. A więc tak, to jest takie centralne miejsce. Mamy parę dróg. Kwatery załogi nie wejdziemy. Niebieska karta. Rdzeń reaktora nie wejdziemy. Kolejny rodzaj karty, żółta. Nieciekawie. Jedyna droga prowadzi tędy. Ale jest to strefa zastrzeżona. Przygotujmy swoją kartę dostępu.
Udław się.
Okej, jak widzicie, karta dostępu się sprawdziła. Tak, tak. Uniwersalna karta. Zawsze. A tu mamy łazienkę. Dobra. Ci załatwieni, teraz popatrzcie. Tam w łazience też są wrogowie, uwaga. Podrzućmy im coś ciekawego. Okej, a tu jest drugi. Fajnie, jakby do środka wpadło. No dobra. Trochę z opóźnieniem, ale można ich zabić w ten sposób. Nie tracimy żadnego zdrowia. Słuchajcie, w tych łazienkach nie... A co tutaj kolega robił?
Nieźle.
A, to... Nieładnie, uwaga, ten postanowił, że jeszcze sobie trochę pożyje. A za nim mamy niebieską kartę. Przydatną. I tutaj jest bomba C4, ale nie weźmiemy, mamy max. Tu jeszcze można wejść po amunicję, dalej nie pójdziemy. Dobra, mamy niebieską kartę. Po to tu przyszliśmy. Co ciekawe właśnie.
Dobra, trzeba standardową bronią ich dobić. Pięknie, pięknie. Dobra. Z łazienki wzięliśmy kartę. Karta daje nam dostęp, drodzy widzowie, do kwater załogi. Tak więc odpalamy. I dobry pomysł będzie zapisać w tym momencie. Ok. Słuchajcie. Pan jest ich dużo. Fajnie by tam było wrzucić. O właśnie, w ten sposób. Dobra. Załatwieni. Możemy tu wejść i pozbierać trochę amunicji. Idąc dalej trafiamy to oto miejsce, w którym już byliśmy. Pamiętacie? Tutaj na dół. Okej. Po prostu po wzięciu karty odblokuje nam się część wentylacji. Jak otworzymy kolejną kartą kolejne drzwi, ta część też się odblokuje. I w pewnym momencie będziemy mogli wentylacją przejść cały poziom. Słuchajcie. Pod nami tutaj są ci przeciwnicy. Co ciekawe, oni potrafią przeskoczyć przez kratę. Jak się im to dobrze uda, to potrafią przez tą dziurę przeskoczyć nam na twarz. O, widzisz? Właśnie tak. Trzeba się ich pozbyć. Bo potrzebujemy tutaj... No skakuj. Dobra. Potrzebujemy tutaj mieć spokój. Gdyż tak, w tamtej kracie będzie kolejna dawka. A już nawet idzie ktoś. Trzeba ich się pozbyć, żeby nam nie przeszkadzały te gadziny, bo za rogiem jest bardzo... O, kolejny. No nie da mi dokończyć. No, jak mówię, jest ich tutaj dużo. Wszystkich trzeba się pozbyć. No, dobra. Czysto. Od dołu nic, od góry nic. Dobra, drodzy widzowie. Za rogiem jest potężny przeciwnik. Zapiszmy. Przydałoby się go w ten oto sposób. Jak się nie wychylimy, on nawet nie wie, że tu jesteśmy. Będzie dostawał od tych granatów. No, widzicie? Jeszcze się jeden na podział. Dobra. Rakiety lepiej zostawić. Ogólnie tych granatów to ja nie lubię za bardzo. Więc idealnie się przydadzą, żeby się pozbyć przeciwnika. O, to już jednego przeciwnika, tak jak mówię. Tych granatów trochę tu pójdzie. Ale to lepsze to niż żeby poszła inna broń. Albo nasze zdrowie. No i tak. Co do zdrowia właśnie. To jest ten moment, kiedy trzeba się podleczyć. Okej, no i kontynuujemy nawalankę. Zostało 6 granatów. Myślę, że w sam raz.
Jest most. Z czego by tutaj dowalić? No to z tego już. No i padł. A nie, nie padł. Teraz padł. No normalnie mówię, pełno granatów, pełno rakiet. No jest bestia, naprawdę kosmicznie, kosmicznie to nam zabicia. Dobra, zbieramy amunicję, zbieramy zdrowie. I idziemy dalej, drodzy widzowie. Dalej. Oczywiście zapiszmy, tak jak mówię, teraz już nie są szalewki, te poziomy są coraz trudniejsze. O. Dlatego mam dobry sposób. Aj, aj, aj. Dobry sposób polegał na tym, że się blokuje na drzwiach go. Nie wyszło. Potem porobimy zdrowie. I super. Dobra, idziemy dalej. To są płotki. I to w ogóle można z pistoletu postrzelać. No, to już nie była płotka. Jako że jest ich dużo, to pozbądźmy się ich w ten sposób.
No spróbuj.
Ktoś może przeżył? Na szczęście nie. Dobra, jak to nazwa wskazuje, są to kwatery załogi, więc tu sobie spali, a tu mieli swoje szafki. Szafki też warto sprawdzić, jak widzicie. He? Sprawdzenie szafek się przydaje. W tej nic, w tej nic. No, tu jakieś buteleczki. Ktoś sobie lubiał chlapnąć, no i ktoś lubiał też trzymać sobie ładunek wybuchowy naścienny w szafce. No, kto z nas nie lubi, nie? Słuchajcie, rozwalanie tych ścian, tych pękniętych, nic nie daje, ponieważ one po prostu prowadzą tutaj. No to szkoda na to amunicji. Apteczka do podleczenia się i amunicja. Kwatery załogi zaliczone. Dobra.
Kto jeszcze?
Słuchajcie, dalsza droga prowadzi tędy. Skakujemy. I jesteśmy w takim dziwnym oto miejscu. Po wciśnięciu przycisku te ściany się rozjadą, ale po chwili wrócą. Jak nie będziemy szybcy, musimy tam się udać. To nas gniotą, drodzy widzowie. Więc oczywiście jak zawsze zapiszmy. I co ciekawe, nie udamy się w tamtą stronę, tylko spróbujemy dobiec aż tam. Uwaga, 3, 4. Tak jest, udało się. No, tutaj możemy się też pobawić. One się zsunęły i dobrze, dobrze dla nas. Dobrze dla nas, gdyż, drodzy widzowie, z tym sposobem, w tym oto miejscu, Otworzyła nam się skrytka z atomowym zdrowiem. Tutaj w rogu. Jest to pierwszy sekret gry. Możemy stąd wracać. Ło, szybko. I jeszcze szybciej. O tak. No i tym sposobem udało nam się przetrwać. Tam mamy wieżyczkę. Nie, nie z tej broni, z tej. I spokój. Drodzy widzowie, słuchajcie. Tutaj jest sekret. Amunicja i zdrowie. Nie podniesiemy żadnego żadnej z tych rzeczy. Mamy wszystko na max. I teraz uwaga. Drugi sekret. Gdzie jest drugi sekret? Uważajcie. W tamtym miejscu jest jaskinia. Naprawdę, uwierzcie mi na słowo. Drugi sekret polega na tym, żeby tam doskoczyć i przeżyć. Brzmi jak szalony plan, ale taki jest właśnie plan. Uwaga, 3, 4. Okej, no i trafiliśmy do tej jaskini. Trochę zdrowia straciliśmy, ale sekret drugi zaliczony.
To jest siła, z którą trzeba się liczyć.
Tak jest, trafiamy w takie dziwne pomieszczenie. Niestety za nami się materializują przeciwnicy. I okej. Ponoć mam tutaj nawiązanie do Gwiezdnych Wojen, tak wyczytałem gdzieś. Aż tak dobry w te klocki nie jestem, żeby to potwierdzić. Uwaga. I tutaj ciach, ciach. I tym sposobem wychodzimy tutaj z drugiej strony. Od razu dostajemy dostęp do żółtej karty. Nie trzeba było całej drogi prowadzić, można było tu przejść. Słuchajcie, mamy dwa sekrety, a nawet trzy. Idziemy dalej. Tu uciekamy, nawet do nich nie strzelamy, gdyż cały ten korytarz się zawali. On się zawali wkrótce. O. Właśnie w ten sposób. I dalej nie przejdziemy. Na szczęście wybuch odblokował nam dalszą drogę. Okej, teraz słuchajcie. To możemy rozwalić strzałem i możemy tu skoczyć. Dzięki czemu dostaniemy się do jaskini. Zapiszmy, bo ten skok nie jest prosty. Atomowe zdrowie, amunicja i tarcza. Pięknie. Teraz zapiszmy ponownie, <laughs> bo to też nie jest łatwe, żeby tam wrócić. Okej, udało się. Dobra, możemy iść dalej. Czwarty sekret zaliczony.
O, pełno do shotguna, dobrze. Do góry nic. Wychodzimy. Wychodzimy w nie byle jakim miejscu, drodzy widzowie. Żeby przejść dalej, potrzebujemy, drodzy widzowie, butów. Mamy buty, 41% mamy ich, tak więc może wystarczy. Bez butów. Co to jest? Bez butów zabierało nam to zdrowie, tak więc mamy buty. Śpieszmy się, bo buty nie działają wiecznie. Ok. Po schodkach na górę. Wymagana czerwona karta. Nie mamy czerwonej karty, ale zaraz ją zdobędziemy. Przy okazji uzupełniliśmy buty. Idziemy tędy. Ok. No i pięknie. Tu mamy czerwoną kartę. Oprócz tego tu mamy też sekret. Sekret piąty. Ok, wracamy. Pamiętajcie, zawsze trzeba wracać zgodnie z ruchem wskazówek. Jak pójdziecie pod prąd, to was zmiażdży. Ok, i na górę. Mamy kartę, żeby kontynuować. Co on tak się rozstrzelał nagle?
To mnie wkurza.
Niesprawiedliwe to było. I to bardzo. Dobra, widzimy się za chwilę. No nie, przeciwnik, który zazwyczaj wystrzeluje jedną rakietę, postanowił wystrzelić 10. No niesprawiedliwe. Dobra. No wyszedł teraz rakiety jakieś, no. Dokładnie. Wkurzył mnie, wkurzył mnie. Mam nadzieję, że was też. Dobra. Po wzięciu karty wychodzimy w tym miejscu. I tak, tu byliśmy, pamiętacie? Tu byliśmy, pamiętacie? I możemy iść. O, aha, apteczka, apteczką nie po kartce. Możemy iść z naszą nową kartą
Gdzie to jest?
do samego rdzenia reaktora. Oj, tam potężna bestia. Dobra, może spróbujmy z tej broni. No, wyrzutnia rakiet jest potężna. Dobra, zabity. Można iść na górę, można iść na dół. Najpierw na górę.
Trochę sobie uzupełnimy apteczki, amunicję itp. No, niech wystarczy pistolet. Okej. Pach, pach, pach.
No spróbuj.
Mamy widok na reaktor. Ponadto nic tu więcej nie ma, drodzy widzowie. Trochę amunicji, jak mówiłem, apteczek. Możemy sobie włączyć światło. I uzupełnić zdrowie. Ja sobie uzupełnię. Odkąd nauczyłem się robić cięcia, nie musicie patrzeć na takie żmudne rzeczy. Okej, 100%. I lecimy. Dobra, coś mocniejszego. Tu nic nie ma. Dobra, droga główna prowadzi na dół. Oczywiście możemy zwiedzić wentylację. Wziąć amunicję.
Nieźle.
I nic tu więcej nie ma. Teraz mamy wszystkie szyby wentylacji mamy odblokowane. Można wracać pomiędzy pomieszczeniami, tylko że nie ma sensu, bo wszystko pozbieraliśmy. Okej, dobra, idziemy na dół. Od tej strony. Dobrze, spokojnie i do przodu. I wchodzimy do reaktora. Lepiej to wysadzić teraz niż później. Nie mało i tutaj, nie mało. Najlepiej po strzale się chować. A tam jest ich dużo, to myślę, że możemy ich wszystkich poczęstować. W ten właśnie sposób. I okej.
No spróbuj.
Dobra. Tu jest włączone, to może tu też włączone. Słuchajcie, odsłaniamy rdzeń reaktora po to, żeby go rozwalić. A schowamy się szybko, bo ten wybuch jest epicki. A nie można na niego patrzeć, bo to się źle skończy. Okej, i reaktor zniszczony. Oczywiście dostajemy przeciwnika, którego nienawidzę, ale oczywiście... O, co się wydarzyło? Ludzie. Dobra, jeszcze raz wysadziłem reaktor. Panie zły przeciwniku, tym razem będę szybszy od ciebie. Dokładnie tak. Okej, no dobra. Tak. U góry są sekrety. Tu jest pierwszy, a po drugiej stronie drugi. Dlaczego to jest sekret, skoro to widać? No właśnie. Przy mniejszej jasności tego nie widać. W oryginale było tu bardzo ciemno. Teraz jest za jasno.
Co za tym idzie? Dużo łatwiej znaleźć ten sekret. Tam jest wyjście, ale zanim to nastąpi. Słuchajcie, mamy buty, możemy pochodzić tu po tym. Co jest w zniszczonym reaktorze? A? Jak tam się dostać? Rozpędźmy się i hop. Atomowe zdrowie, właśnie. Reaktor atomowy po zniszczeniu ukrywa atomowe zdrowie. Dobra, zdrowie atomowe jest załatwione. Apteczki niestety nie mamy kolejnej. No cóż, trzeba sobie dać radę bez tego. Okej, i przed siebie. Wiecie? Całe pomieszczenie wybuchło. Niestety nie odkryło nam nic nowego. Nic tu więcej nie ma. Żadnych apteczek. Haha. Udało się, drodzy widzowie, udało się. Przepięknie, mamy 3% zdrowia, żadnego armoru. Ale mamy wszystkie sekrety i przeszliśmy planszę. A jak przeżyć następne? <laughs> No cóż, będziemy się o tym martwić w następnej. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.